Hello, hello, hello to you. Hello, hello, hello to you. Hello to everybody too. Hello, hello, hello to you. Hello, hello, hello to you. Hello to everybody too.
Witam wszystkich Państwa na uroczystości z okazji inauguracji projektu w Świątecznej Krainie Dwujęzycznego Przedszkolaka.
Dzisiaj wspólnie otworzymy projekt w Świątecznej Krainie Dwujęzycznego Przedszkolaka Tradycje Świąteczna, druga edycja. Jest to projekt ogólnopolski skierowany dla dzieci w wieku od 3 do 6 lat, czyli dla przedszkolaków.
I też się bardzo cieszymy, że właśnie z Żywiecczyzny są tutaj elementy, ponieważ Żywiecczyzna jest bardzo bogata właśnie w zwyczaje, obyczaje, tradycje świąteczne i nie tylko. Także tutaj taki ukłon też i podziękowanie pani prezes, że zechciała z tego bogactwa ogromnego Żywiecczyzny skorzystać. To też dla nas taka wielka i fajna promocja naszego regionu. Za to serdecznie dziękujemy.
I tak słuchając pana burmistrza, chciałam to samo powiedzieć do gwarą. Że bardzo wam dziękujemy za to, że ten regionalizm pielęgnujecie, że tą Żywiecczyznę żeście wybrali jako pierwszą do promocji tradycji świątecznych. I to jeszcze będzie po angielsku, dzisiaj nawet nasze powinszowania będą brzmiały, bo myślę, że na Żywiecczyźnie jest tych tradycji najwięcej. Są pielęgnowane poprzez to, że jak tu pan burmistrz powiedział, my wiemy, że najwięcej jest konkursów i dzięki tym konkursom też trwa to wszystko, bo się wszyscy mobilizują, i szkoły, i przedszkola, i zespoły regionalne.
Let's make a Christmas tree, put on a star, a star, a star, a star. Let's make a Christmas tree, put on an angel, an angel, an angel, an angel. Let's make a Christmas tree, put on a ball, a ball, a ball, a ball.
Merry Christmas, everyone.
Na zdrowi, na tygodni święta i na Nowy
Ho, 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 ho.
Co by woź miał w opiece malutki Pan Buczek. Tak to Boże dej.